Po długiej przerwie.
Wojtek Gola mnie oszukał, słuchajcie, ja was przeproszę, bo ja się miałem na was spuścić. W sensie na linię z góry, nie? Ale Wojtek postanowił zapowiedzieć mnie jak jakąś dziewczynę brzydką, której się wstydzi przed rodzicami, więc musiałem zrobić hałas. I teraz powiem tak. Jestem władca niebios. I teraz ja będę najbardziej cringe'owym zawodnikiem tej federacji. Nie ty, nie ty, nie ty, kurwa! Pozdro, Ferrari, nie bij mnie, proszę, kurwa.
Yy, czyli w takim razie stąd wzięły się te piękne skrzydła. Yy, czy w takim razie jest to swego rodzaju wyzwanie dla Amadeusza, żeby pojawił się tutaj w wcieleniu diabełka?
Nie, nie, broń bo... Ja się go boję, nie, Amadi, ja jestem fanem twojej pracy, jak kopiesz ludzi w twarz, to piękna robota, to nie chodzi o ciebie, to tylko propsik taki.